Znany ksiaze ujawnil, ze jest gejem, ze partnerem zyje od wielu lat. Franz von Bayern, lub Franciszek Bonawentura Wojciech Maria Wittelsbach, urodzil się w 1933 roku w Monachium i jest dziedzicznym ksieciem Bawarii. Von Bayern jest glowa dynastii Wittelsbachów od 1996 roku, jest pretendentem do tronu bylej Bawarii, Czech oraz Cypru. Ksiaze byl niedawno gościem Uniwersytetu Ludwika i Maksymiliana w Monachium. Udzielil tam wywiadu, podczas którego przyznal, ze jest gejem. Franz von Bayern zyje w związku z monachijskim lekarzem medycyny alternatywnej. Thomas Greinwald i Franz von Bayern są razem od 1980 roku i, jak przyznali, ciesza się, że nie muszą zbawić się w teatr. Obecność Thomasa Greinwalda w życiu ksiecia nie była tajemnica. Media i opinia publiczna wielokrotnie widywali ich razem, jednak sadzono, że Greinwald to przyjaciel i powiernik ksiecia. Rodzina Franza von Bayerna w czasie II wojny światowej była prześladowana przez nazistów. Pod koniec wojny trafili oni do obozów koncentracyjnych Sachsenhausen i Dachau. Franz von Bayern wspomina tamten czas bólem, mówiąc o ogromnych stosach trupów jako o codziennym, przerażającym widoku. Po wojnie książę zajmował się biznesem, a także sztuka, która jest jego pasja.